Szukam na tym korzeniu, pniaku jakiejś odrośli, bo jeśli zabraknie odrośli, to znaczy, że to drewno jest martwe. I po ludzku patrząc, tak można też postrzegać korzeń, z którego wyrasta Jezus. W genealogii Jezusa, którą podaje święty Mateusz, znajdziemy bardzo wiele postaci, które nie prowadziły nieskazitelnego, świętego życia. Począwszy od Jakuba, który ukradł pierworództwo Ezawowi, poprzez Dawida, który był zabójcą, Salomona, który był odstępcą, ale także znajdują się tam kobiety, których życie też nie było przykładne, jak Tamar, która współżyła ze swoim teściem, Rahab, która była prostytutką, czy w końcu Rut, która była Moabitką, a więc nie mogła należeć do <laughs> narodu wybranego. Dlaczego o tym mówimy? Ponieważ dzisiejsza antyfona, wielka antyfona Adwentu przewidziana na 19 grudnia, mówi: o korzeniu Jessego, który się wznosisz jako znak dla narodów, przed Tobą zamilkną królowie, a ludy modlić się będą do Ciebie. Przyjdź nas wyzwolić, już dłużej nie zwlekaj. Jezus ma swoją historię. Jezus nie wstydzi się, że wyrasta tak naprawdę z uschniętego pienia, bo przynosi nowe życie. Jest ożywieniem tego, co było umarłe. Nie bez powodu jest, nie bez znaczenia jest fakt, że rodowód zaczyna się od ojca obietnicy, od Abrahama, który też był uschniętym korzeniem, a z którego zrodził się naród wiary, jego potomstwo liczniejsze od ziaren piasku czy gwiazd na niebie, a kończy się na Maryi, która jest kobietą obietnicy, z której wychodzi nowe życie. Może zatem warto spojrzeć na historię mojego życia, na mój korzeń. Zapewne wiele postaci, wydarzeń w tej historii nie są rzeczami, z których moglibyśmy się chlubić, ale na takim gruncie buduje Bóg, który stwarza na nowo. Może zanim usiądziemy do wigilijnego stołu, warto popatrzeć w historię swojego życia i po prostu pojednać się z nią, zaakceptować ją jako moją historię, przebaczyć drugiemu człowiekowi, sobie, być może przebaczyć Panu Bogu, bo często mamy do Niego pretensje, że to życie potraktowało nas tak, a nie inaczej, ale tak po prostu się stało. Tak abyśmy zasiedli do Wigilii pojednani ze sobą, z drugim człowiekiem i z Panem Bogiem, aby nasze rany, które często nosimy, po prostu się zabliźniły.
I pozostaje kwestia pewnie tego, co intryguje, a więc mojej czapeczki. Otóż te czapeczki otrzymaliśmy od jednej pani w Opolu, która tak bardzo ucieszyła się, że oblaci są obecni w tym mieście, że podarowała nam takie czapeczki z wyszytym skrótem naszego zgromadzenia, tak żebyśmy byli wszędzie rozpoznawalni. Życzę Wam dobrego, Bożego dnia.